Cześć, tu Marek i Rośliny. Dzisiaj mam do odpakowania dwie paczki i chyba w żadnej nie ma hoi. O dziwo. To znaczy nie jestem pewny, dlatego że jedna paczka to jest moje zamówienie, a druga paczka to jest prezent, który dostałem od patronki. I nie wiem, co jest w środku, więc zobaczymy to, będziemy wszyscy razem zaskoczeni, bo naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Co? Zacznijmy od tej pierwszej paczki. Tutaj na pewno nie ma hoi, bo wiem, za co zapłaciłem. Mam tutaj towar zapakowany w gazety. No dobra, to bierzemy się za to. Od czego by tu zacząć? Zacznijmy od najmniejszej. Budujmy napięcie. O! Dobra. Mamy tutaj chiritę. To jest bliska krewna mojego Streptocarpusa, który okazał się tak naprawdę primuliną. A to jest chirita, która ma wariegację w środku. No i stwierdziłem, że ciekawie będzie mieć jakąś chiritę, bo nie mam żadnej, więc stwierdziłem, że kupię taką z wariegacją od razu. Te liście są trochę jak pianka neoprenowa, powiedziałbym, bo nie są ani gładkie, ani śliskie. Są takie, troszeczkę stawiam opór, jak się przejeżdża palcem, bo są tutaj takie króciuteńkie włoski, takie są leciutko omszałe. Fajne. Zobaczymy, jak będzie rosła. Na razie jest w ziemi i nie wiem, czy ją przesadzać, czy nie. Zobaczymy. Chyba na razie ją zostawię tak jak begonię po prostu. Idziemy do drugiej paczki. Jest moja piękność. Na to najbardziej czekałem. Pozwólcie, że odpakuję dalej. Sypie się z tego jak cholera. Dobra, już mamy. I to jest roślina, na którą polowałem dosyć długo. No myślę, że z rok. Nie mogłem jej kupić ciągle. Ją przegapiałem, jak się pojawiała. A nie jest aż taka popularna, więc stwierdziłem, że w końcu muszę ją zdobyć, jak jest okazja. No i prawda jest taka, że nie jest to jakaś ogromna sadzonka, ani nie jest też jakoś ogromnie wybarwiona, natomiast to się może zmienić i mam nadzieję, że tak się stanie. Zobaczcie, to jest hibiscus tiliaceus, który jest z wariegacją. On ma piękne liście. No sama nazwa wskazuje, że jest taki trochę w kształcie lipy, liść lipy.
I te liście są normalnie jeszcze większe. I mają całe takie plamy wariegacji. Wygląda to niesamowicie, zwłaszcza na młodych liściach. Pokażę Wam zdjęcia, bo tam będzie to fajniej widać. No ale cieszę się, że w końcu go mam. I w sumie ten rozmiar zmieści mi się chociaż na regale. <laughs> Więc fajnie, cieszę się, że mi się go udało zdobyć w końcu. Bardzo ładne. No i trzecia roślina, ta jest dla Włodka. <gasps> Wow! Nie sądziłem, że będzie tak duża. O, znowu mi się nasypało. Jest to begonia. Begonia. Nie będę jej chyba otwierał bardziej, bo mi się tu już i tak z niej sypie, a jeszcze nawet nie jest otwarta. Nie wiem, jak to jest możliwe. Nie wnikajmy. Tylko tak to trochę zgarnę, żeby łokcia w to nie wsadzać ciągle. To jest begonia Oldemor. <laughs> Trochę mi się z Voldemortem skojarzyła i stwierdziłem, że będzie fajna. Ale przede wszystkim skusiłem się przez to, że liście są takie omszałe również. Są chropowate, widać takie malutkie włoski na nich. Od spodu są takie bardziej czerwonawe. Od góry są takie zimne, taka stalowa zieleń, bym powiedział, taki kolor szary, szaro-zielony i pięknie błyszczące dodatkowo. Tak jak Ricinifolia trochę ma taki połysk, to też ma tak. Fajnie, bardzo ładna. No, mam nadzieję, że będzie dobrze rosła. Będzie piękna. No to dla Włodka, bo on lubi begonię. Fajne. Dobra, i teraz przechodzimy do tego tutaj. W ogóle powiem Wam, że wczoraj mnie spotkała dziwna sytuacja na Patronite i w komentarzach tutaj, dlatego że no mam Patronite'a dla osób, które chcą wspierać kanał, jeżeli ktoś nie wie, i tam można wybrać jakąś kwotę wsparcia i po prostu wspierać ten kanał przez miesiąc, rok, czy ile się tam chce. I w każdym razie dostałem wczoraj, bo w ostatnim odcinku mówiłem coś na ten temat właśnie Patronite'a i w ogóle tego, jak to wygląda to wspieranie kanału i jak wyglądają zarobki na YouTubie w ogóle. No i ktoś napisał w komentarzu, że został nowym patronem. Mówię, wow, no to super. Zawsze się odzywam do nowych patronów w momencie, kiedy tworzę kolejny film, po to, żeby ich nie przegapić, bo wysyłam im zaproszenia do grupy na Facebooku. No i żeby to wszystko było jakoś uporządkowane, no to wrzucam im zawsze te zaproszenia wtedy, kiedy dodaję ich też na liście patronów, która się pojawia na końcu. No ale nie zdążyłem tego zrobić i dostałem powiadomienie w nocy, bo Patronite w ogóle to jest tragedia, jeśli chodzi o jego działanie, w sensie z powiadomieniami. Jak ktoś napisał do mnie na przykład o 13, to ja dostaję powiadomienie po północy. No a trudno, żebym siedział tam cały czas, bo nie ma tam co robić, więc po prostu <laughs> jakby wiecie, dostałem to powiadomienie i tam było napisane, że Jak można przestać być patronem? To jest od tej osoby, która napisała komentarz, że jest nowym patronem. Jak można przestać być patronem? Proszę mnie usunąć z Patronite. No ja nie mam takiej siły, żeby kogoś usunąć z Patronite i nie jestem w stanie nic poradzić na to, że ktoś coś zaznaczył tam. Tak naprawdę nie wiem, jak można to zrobić, bo to nie wiem, czy to jest kwestia tego, że można zablokować jakby płatność na karcie, czy nie. Czy to już jest pobrana płatność, nie wiem, bo <laughs> no po prostu ja nie mam w to wglądu żadnego na tym etapie. Dlatego no chyba lepiej się skontaktować z Patronite'em. No ja nie będę tej osoby wpisywał tutaj w liście patronów, bo chyba nie chcę tego, z tego co zrozumiałem przynajmniej. No ale cóż. Dobra, skupmy się już teraz na tym, co tutaj dostałem, bo to jest odnośnie właśnie patronów. To jest prezent od patronki, która, jak widać, wysłała mi paczkę i to jest paczka z niespodzianką totalną. Zapakowana jest w ogóle super, bo jest karton, który zabezpiecza to wszystko. Jest taka rama jakby z kartonu, a w środku są takie kawałki styropianu. I to wszystko jeszcze jest zapakowane w takich pudełeczkach. Nawet nie patrzę, co tu jest napisane na tych karteczkach, żeby na razie nie psuć sobie niespodzianki. Naprawdę nic nie widzę. Nie jest to trudne, bo naprawdę patrząc w lampy i w waszą stronę jestem i tak już tak oślepiony, że muszę skupić wzrok, a... Dobra, odkładamy to i zaczynamy. A, tu jest podpisane! Jaka ten, otwieraj jako pierwsze, jako drugie, jako trzecie. Łe, no to dobrze, że jednak spojrzałem, co tu jest napisane. Otwieraj jako pierwsze. Dobra, lecimy po kolei w takim razie. Wow! Nie sądziłem, że to będą aż trzy paczki. Chyba że to jest jedna roślina w trzech kawałkach. Nie no, nie żartujmy sobie. Co? Okej. To jest zrobione na szydełku? Ja nigdy nie robiłem nic na szydełku, bo nie umiem. Kupiłem druty i na drutach coś tam zacząłem robić, ale jakoś... Jej, ale mam brudną rękę od tej ziemi. O nie. Na szydełku czy na drutach? Bo ja nie wiem. To są nie do zabicia kwiaty. Dobra, otwieraj jako drugie. O nie, to jest czegoś jeszcze więcej. <laughs> Rękodzieło, o matko. To jest jako drugie i to jest jako trzecie. No ja się boję, co będzie w trzecim. Powiedzcie mi, co z tym mogę zrobić? A tu jest żywe chyba. Tak.
Wow. A tu jest sadzonka już rosnąca. Epipremnum jest podpisane, Epipremnum Emerald. Wow. <laughs> Super. O, aż się posmarkałem. Dobra. <laughs> Odłożę to na bok. No dobra, to mamy Epipremnum, to chyba trafi do szklarni, znaczy do terrarium tutaj z tyłu, no bo czemu nie? Widzę, że chce rosnąć, więc może się tutaj odnajdzie. Dzięki. No ale to rękodzieło, to ja nie wiem, po prostu słuchajcie, ile to trzeba czasu spędzić, żeby coś takiego zrobić. Ja próbowałem kiedyś robić coś na szydełku, to odpuściłem, bo stwierdziłem, że to nie jest na moje nerwy. Ja nie jestem na tyle cierpliwą osobą, żeby się w takie rzeczy bawić. Robienie na drutach też jakby po krótkich próbach zarzuciłem i mam tak naprawdę druty i chyba z dwa zestawy nawet tych drutów i wełny ileś jakichś tych włóczek i po prostu nie mam siły, żeby się za to znowu zabrać. A jedyne co, to nauczyłem się szyć na maszynie, bo musiałem uszyć ubrania dla psów, jak były małe i się trzęsły na zimnie. Ale jaja. <laughs> Dobra, na razie. <laughs> Ale to jest listek. Wygląda to trochę jak liść takiego klonu.
Już po nagraniu dowiedziałem się, że Ania, która wysłała mi ten prezent, robi na drutach i na szydełku już od kilku lat, a ostatni miesiąc spędziła głównie na leżąco, bo skręciła sobie nogę w piątek 13, jakże szczęśliwie. No i dlatego postanowiła zrobić coś dla nas, żeby nie wysyłać tylko jednego listka. Więc bardzo dziękuję. A jak ktoś chce, to zobaczcie jej stronę na Facebooku.
Nie wiem czemu, ale dostałem znowu alergii na coś i nie wiem co. Czy to te włóczki, czy to coś innego. Ale coś mnie uczula. Nie wiem, zobaczymy. No dobra, podsumowując te zakupy, bardzo się cieszę z tego hibiskusa. Hibiscus tiliaceus, który bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie miał ładną wariegację u mnie i pokażę Wam za jakiś czas takie naprawdę duże, kolorowe liście. Begonia dla Włodka też bardzo ładna, bardzo ciekawa, bo taka zimna, zimna w kolorze. W sensie od spodu nie, ale ten wierzch jest taki chłodny, fajny. No i ta chirita też fajna, bo chciałem ją mieć. Nigdy nie miałem żadnej chirity, mam nadzieję, że mi zakwitnie. No i taka jest niepozorna na razie tej wielkości. No ale ogólnie spoko. No i teraz to Epipremnum dostałem w prezencie. Dziękuję za nie i będę je musiał dalej ukorzeniać, bo tutaj jeszcze tych korzeni za dużo nie ma. No, ale super. Wielkie dzięki. No i rękodzieło też. A propos, nie wiem, czy pamiętacie te żaby, które dostałem kiedyś.
I one tutaj mieszkają nad akwarium. No dobra, i to tyle w tym odcinku. Dziękuję za prezenty, dziękuję za wspieranie na Patronite, dziękuję wszystkim patronom oraz wszystkim widzom, którzy oglądają mój kanał. Dzięki Wam i Waszym subskrypcjom mogę się rozwijać, więc bardzo zachęcam do subskrybowania kanału. Już niedługo 19 tysięcy nas będzie, więc będzie fajnie. No oczywiście zmierzamy do 20, więc ciśnijcie, nawet jak przekroczymy te 19. Poza tym zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.